To tutaj. Cześć Artur, cześć Damian, Marek, Mike, Tom, Tomek, Violetta, Zuza. Jak tam niedziela? Mija? Możecie mówić, czy nie?
Raz, dwa, chyba mogę.
Cześć Marek.
No cześć, cześć Tomek.
Tomek, Tomek to ty? Czy nie ty, Tomek? Bo akurat krypto wczoraj robiłem z jednym z klientem. A, no zobacz. Wczoraj żeśmy właśnie Ethereum. No, Ethereum. Czekaj, to, to z godziny żeśmy, ok, to cztery godziny. Zwracałem uwagę, że to może do pięćdziesiątki dojść, ale na godzinie chyba na trzydzieści osiem była kumulacja i pewno wszedł, nie? Miał czekać, nie? Na pewno był, bo było wejście wczoraj, robiliśmy na B N B. No więc Tomek też mi powiedz, jedną sesję zrobiłem w tygodniu sobie na ten, na krypto jak chcesz. Gdzie jest to? B N B. O, cztery godziny, tak to wygląda. I z godzinki, no z godzinki było, tutaj właśnie siedem dziewięć się odbijała, nie? No on tutaj kazałem mu zrobić, bo tu gdzieś, poczekaj, wczoraj mieliśmy Zoom o dziewiętnastej. Sobota, no to gdzieś tu wchodzi w tym. Stop lossa mu kazałem zrobić klona jedno piętro niżej, czyli stop lossa miał tu, wejście miał tu, no to kurde, pięknie, trzy procent. Jak on tam wszedł większym kapitałem, no to ładnie zarobił. No Tomcio. Tak, no to strategię wytłumaczę na, na, na tym. Dzisiaj by tak jest organizacyjnie, nie? Tak, wszystko wytłumaczę. Bo tu mam do krypto mam specjalną, inną. Dobra, to witam Was wszystkich. To jest plan na przyszły tydzień. ósma czterdzieści pięć. To będzie Zoom piętnaście dwadzieścia minut. Po prostu będzie, będzie zagranie na, na otwarcie, na otwarcie rynków.
Na otwarciu rynku i to też wytłumaczę, będę tłumaczył, o co chodzi na, na jutrzejszym Zoomie, nie? Po prostu to będzie zagranie, tam nie wiem, scalping, nie wiem, może dwadzieścia czterdzieści pipsów. Wjazd i to będzie o ósmej czterdzieści pięć i o szesnastej. Czyli Zoom się zacznie piętnasta czterdzieści pięć, nie? Żeby się przyszykować. O dziesiątej jutro, a czy jutro jest poniedziałek, wiadomo, rynki się budzą. I o dziesiątej nie ma tego Zoomu, o osiemnastej będzie analizy zrobimy i wytłumaczę strategię. No, po otwarciu, nie? No, ale normalnie wtorek, środa, piątek jest o dziesiątej już, nie? <clears throat> Bo już tam wszystkie giełdy będą miały za sobą dwadzieścia cztery godziny, no to możemy sobie zrobić jakieś analizy, jakieś scenariusze, no i działać, nie? No i w piątek jest o dziesiątej, o osiemnastej nie ma, no z wiadomo względów, no, że już rynki się zamykają bez sensu, nie? No i dla, y, dla starszych, znaczy w sumie dla wszystkich, nie? Ten rok zaczniemy od, od głowy, od psychologii, nie? Od psychologii ja po prostu w tym roku się zniżam, tak brzydko zabrzmi, zniżam się do waszego poziomu, chodzi o trading i będę pokazywał wam, jak ja to zaczynałem dwadzieścia lat temu. Po prostu będzie dziennik tradera, będziemy to uzupełniać na tydzień. Na tydzień będzie pięć sześć pozycji. No i tam z Bartkiem będę chciał zrobić może co godzinę, co, może dwie godziny, co dwa tygodnie, może w tygodniu, jak Bartek się zgodzi, chodzi o psychologię, nie? On tam głową działa w tym temata, w temacie i, no i podziałamy. Jak się Bartek tam zgodzi na więcej tych zoomów, to zrobimy więcej. No i co jeszcze chciałem powiedzieć? No, strategia będzie prosta. Nie będziemy patrzeć na historię, tylko na bieżącą cenę. Tylko mnie interesuje cena. Nie interesuje mnie tam jakieś flagi, głowa z ramionami, bo to jest aby mieszanie w głowie. Dlaczego? No bo y, głowa z ramionami, no to każdy może to y, zobaczyć.
Jedną, jeden z danego wykresu, wycinku widzi jedną głowę, niektórzy zaawansowanie widzą trzy głowy. Na, na przykład y, widzisz głowę z ramionami, wchodzisz na prawym ramieniu, ale ty to widzisz tylko, a y, pozostali traderzy, bo to jest, trading to jest walka z innymi traderami na rynku. Oni nie widzą. Ty zagrywasz y, na przykład z prawego ramienia na shorta, a reszta, reszta ludzi, traderów nie widzi tego. I oni grają cały czas na wzrosty, na, na longa. I dlatego chcę was uczyć tylko, żeby patrzeć na cenę, nie? I zrobię tak, że będą jeden, trzy punkty, cztery, maks pięć punktów, żeby się spełniły, żeby były do wejścia. I mówię, ja też się właśnie zniżę, jeśli chodzi o tradera, do waszego poziomu i będę z wami wszystko wypełniał. Time frame. Wiesz co? Co tu piszę? Chodzi ci o krypto, czy, bo ja, dla mnie podstawa to jest dniowy cztery godziny, cztery godziny. Wejścia robię piętnaście minut, pięć minut, bo chodzi o stop loss, jak najmniejszy stop loss. Tam jeszcze mam jakieś. No mówiłem chyba, że trzy sześć pozycji w tygodniu, nie? Żeby to było na początku powoli sobie przyszykować sobie scenariusze, bo to zawsze trzeba mieć scenariusz A i B. No i ze spokojem działać, nie? To ma być spokój, a nie y, po prostu na chybił trafił działanie. Bo większość teraz tak ludzi robi na rynku. No najgorzej jak ktoś początkujący, jeszcze nie daj Boże, wygrał coś na początku, no to już efekt Boga i kasowanie, kasowanie rachunków. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie i możecie pisać. I czy macie jakieś może swoje pomysły, jakie w ogóle macie doświadczenie z inwestowaniem. No, Marek, Marek, coś tam. Yy, można, jasne, że można. Nie ma sprawy.
Nie wiem, czy mogę mówić, czy lepiej pisać, tak wiesz, bo to...
No mów, nie, nie ma sprawy, mogę ten.
Nie, no bo ja wiesz, ja ogólnie ten, jestem... Mieszkam w Holandii, znaczy jestem tutaj w Holandii. I tak akurat o osiemnastej ten, kończę robotę i żeby mi było lepiej mi było, nie? Znaczy, że wpadłbym jeszcze, by, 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 byłbym na jednym live'ie.
Mhm. Dla mnie nie ma różnicy, dla mnie nie ma różnicy.
Na live'ie, bym, byłbym na jednym live'ie.
Może być dziewiętnasta. E, e, jeszcze, aha, nie wspomniałem, bo ósma czterdzieści pięć, piętnasta czterdzieści pięć, otwarcie giełd i ja gram tutaj na si-, sile walut, nie? Czyli potrzebne jest mi R S I. R S I mi jest potrzebne i Bollingery, nie? Jak ktoś tam mnie zna dłużej, to wie, że tam kiedyś grałem tylko na Bollingerach, nie? Ale to wam wytłumaczę no, w praniu, jak, jak powiem, na żywo. O co mi chodzi i na co trzeba zwracać uwagę. Dobra, to ja już to drukuję i wysyłam na, na grupy. Ktoś jeszcze jakieś zmiany? Coś tutaj? No ósma czterdzieści pięć, piętnasta czterdzieści pięć to te muszą być. No bo wiadomo, giełdy się otwierają tak.
Jak dla mnie godziny super, o dziewiętnastej też perfekt. Wcześniej nie za bardzo, później też nie. Jak dla mnie okej.
Super. Powiedz, Wioleta, jakie masz doświadczenie w ogóle z finansami, z rynkiem?
Słucham?
Jakie masz doświadczenie z tradingiem?
No, jestem w takiej jednej e, akademii.
Aha, ja też byłem tam trzy lata.
<laughs> No właśnie. Robię fundowane, więc tam jakieś pojęcie trochę jest. Yy, głównie to Forex. Bitcoin to tak nie za bardzo, bo wyczyścił mnie trochę bardzo. <laughs>
No, ja zaczynałem od G P W, od akcji. Forex jest trudny. Ja się w ogóle dziwię, że ludzie zaczynają od Forexa, a nie daj Boże od kryptowalut. No, tam jest bardzo szybki rynek. Ale ja zaczynałem właśnie spokojny rynek, akcje. Tam się nauczyłem, później Forex, nie? A krypto tak do skoku, nie? No fajnie, fajnie cię poznać. Miło mi.
Wiesz, wiesz jak to jest. Yy, byłeś, to wiesz. <laughs>
Tam jest y, uzależnienie jest, znaczy marketing i rady uzależnienie od produktów, nie?
Co tu, co tu dużo mówić? No właśnie. Teraz ten impuls robi dużą robotę. Nie wiem, wiesz, nie wiesz, znasz, nie znasz?
Nie wiem, nie, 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 nie.
Nie znasz, no. Impuls robi, no. Na minutówkach się gra.
O kurczę, tam jest dużo szumu, nie, nie lubię minutówek.
No.
Bardzo dużo szumu.
Ale ja, ja lubię właśnie, mi się bardzo podobają.
A to każdy musi znaleźć swój styl, nie?
piętnastominutówki to y, za wolno.
A, piętna, a minutówki to takie, wejdziesz, zrobisz swoje, dziękuję, do widzenia.
Mhm. No i dlatego tu mi chodzi o to, że jak komuś się spodoba ta ósma czterdzieści pięć i piętnasta czterdzieści pięć, to wchodzi dwa razy w, na dzień yy, po piętnaście minut na Zooma i nie musi przychodzić na, na resztę, bo to mu wystarczy. Tam zgarnie dwadzieścia pipsów, załóżmy czterdzieści, a jeszcze mam pomysł, jak to jeszcze ulepszyć. I zgarnie dziennie czterdzieści pipsów, więc załóżmy dwadzieścia, no to, no to jest w skali e, pół roku to jest kupę, kupę pipsów, nie? I właśnie o to mi chodzi, żeby nie być uzależnionym od, od giełdy, od różnych firm, żeby każdy był samodzielny, nie? Ja myślę, że jak zaczniemy, przypracujemy to porządnie, no to pół roku, znaczy to zależy od człowieka, nie? Bo niektórzy będą potrzebować trzy miesiące, niektórzy dwa lata, nie? Żeby stać się traderem.
A jeszcze spytam, jaką tę strategię tłumaczysz tak mniej więcej?
Ja ruch cen, ceny.
Ceny. Aha, to takie jeszcze nie znam. Z chęcią poznam. Może będzie bardziej praktyczniejsza.
No zobaczysz, że jest prosto.
No właśnie, mi na przykład chodzi o to, żeby uwolnić się właśnie, tak jak ty mówisz, od tych wszystkich y, y, akademii, od tych wszystkich pomagaczy, wspomagaczy, żeby samemu też coś trochę umieć, nie?
Wiecie co, wam, teraz wam... No to jest, o to mi chodziło.
Bo po co płacić kupy kasy, bo to nie jest tanie, nie oszukujmy się, jak można to samo mieć i trochę taniej, no.
No słyszałem, słyszałem, że jakiś tam... Ja bym wam teraz wytłumaczył to, tylko ja mam o dziewiętnastej Zoom, o osiemnastej następny mam Zoom i muszę się przygotować, nie? A tak to jutro, jutro y, mogę o dziewiątej, o jak, jak wejdziemy w pozycję, mogę o dziewiątej nagranie zrobić. Jak ktoś będzie chętny, to może przyjść na żywo i będę tłumaczył na żywo to. Ale zrobię z tego nagranie, nie?
Ja na pewno będę. Wiozę dzieci do szkoły ósma trzydzieści i jestem pod komputerem już podpięta i patrzę.
Drugi raz będzie jutro o dziewiętnastej, nie? Drugi raz, nie?
Mhm.
I wszystko jest nagrywane, nie? To tak samo ten. Proste jest. Jeden, dwa, trzy i wjazd, nie? No, zobaczycie. Grałem w grudniu, w grudniu miałem słaby grudzień, słaby styczeń, bo grałem na Fibo, Fibonacci i się zmieniły, świece się zmieniły dla mnie i nie wychodziło mi tak. Na krypto wychodziło, a na, na Forexie nie. I dla, dlatego teraz usiadłem i coś innego zacząłem grać. Wró- znaczy wróciłem do moich Bollingerów, bo ja tam kupę lat grałem.
Ale zobaczymy, zobaczycie. Tu podstawa to jest trend, nie? Jak wszędzie. Grać z trendem, nie? To jak gramy z, gramy z trendem, no to mamy sześćdziesiąt osiemdziesiąt szans więcej niż pod, pod jak gramy. Dobra, tu coś piszę. No, Tomek, no tak jest. Tu, ale ja nie, ja wiesz, Tomek, ja patrzę na procenty, ja ludziom nie, nie ten, nie patrzę na kasę, tylko na procent, nie, bo to się liczy, nie? Wiadomo, kasa jest ważna, no ale jak nauczysz się łapać te pięć pipsów, dwadzieścia, no to jesteś Bogiem, nie? A kasa przyjdzie. To nie jest nowa strategia, nie, nie, cały czas gram po prostu, yy, patrzę na cztery godziny, patrzę na dniowy, patrzę, jaki tam jest trend i się ustawiam po prostu, nie? Dobra, tak szybko wam pokażę. Yy. No i dla mnie, aha, ma, gramy, gram mniej par, nie? Gram tylko pary z dolarem. Bardzo ważny jest dla mnie indeks. To jest bardzo ważny indeks i gram pod indeksy. Już tłumaczę, euro U S D. Chodzi mi o impuls. Gdzie jest impuls, Wioleta? Widzisz? Gdzie to jest impuls?
Na tej pierwszej większej świeczce, o na tej, tak, to jest pierwszy impuls.
To jest dla mnie impuls.
A ten, tak.
No, dokładnie. I teraz zobaczcie, co się stało. R S I poszło do góry, jest powrót. R S I też mam inaczej ustawione, to wam później podam na, na sesji. Jest powrót i zobaczcie, tutaj świeca doszła do Bollingera, prawie. A tu ten impuls zszedł ledwo do połowy, nie? Za połowę. A tu prawie do samego krańca. I dla mnie tutaj szukanie jest buy. Czyli tu, czyli nie ma siły, nie? Czyli tutaj akurat dolar jest słabszy od y, euro i nie ma siły iść na dół, nie? To pokazuje R S I siłę waluty danej. Jeszcze jest nad E M O, czternastką i po prostu tutaj szukam wejścia. Jak, jak ta cena dochodziła, no to jakbym szedł niżej piętnaście minut, wam zaznaczę.
Czyli to takim jak z tego, co widzę po tym rysunku, tak jakbyś chciał, żeby ona się odbiła od tej M czternaście, nie?
Tak, no i tu się odbiła na, piąt, na piętnaście.
No. I jak się odbija, to wtedy szukasz resetu i wbijasz.
No dokładnie. No i ty, cała filozofia. I nawet można tutaj sobie, jak ktoś lubi FIBO, bo dużo osób gra na FIBO,
Jest
No ja.
Wiola lubi Fibo.
no, no to macie tutaj, zobaczcie, to jest moja strefa zakupu, nie? Tu mam źle coś zrobione, bo to powinno być dwadzieścia jeden trzydzieści osiem. No i w tym, w tym miejscu, jak jest cena, to ja bym schodził jeszcze niżej. No i gdzieś tutaj bym kupował. Albo gdzieś tu nawet jeszcze później na trójkę bym szedł, jakby był ten impuls. Tu gdzieś bym, jakbym to widział, tą, tą szpilę, że tu mi przebija już tę, tą strukturę, to gdzieś tu bym kupował już. Ale to mówię, na żywo jest najlepiej, nie? I tak będziemy grać właśnie ósma czterdzieści pięć, piętnasta czterdzieści pięć, nie? To jest tak krótko. Jest impuls do góry i tu można było grać w dwie strony, jak ktoś umie szybko skalpować, bo zobaczcie, tutaj ten, jest ten potężny impuls. Cena doszła do krańca Bollingera, a tutaj zobaczcie, nawet nie ledwo połowę, nie? I tu można było grać yy, sella, złapać te parę pipsów. Doszło prawie do, do tego, do drugiego końca, a tutaj ledwo połowę. I tutaj zamknąć pozycję shorta i do longa otworzyć, nie? Dobra, jakieś pytania?
Na krypto co tam masz?
Proszę?
Na krypto co tam masz?
Na krypto?
No bo mówię, że masz inną jakąś strategię.
Już ci pokazuję na krypto. Ja mam te M, wiesz, M. O, moje kropy. No poczekajcie, pokażę B N B, bo wczoraj to analizowałem z tym kolegą. Tam mam narysowane. Skasowałem to. No, z czterech godzin tam widzieliśmy potencjał. Kazałem mu zejść na Na godzinkę. Zobaczcie, ten impuls, bo szukamy impulsów. Impulsu szukamy i ten impuls rozwalił tutaj tą strukturę, nie? Zejście było i tutaj się powyżej siedem dziewięć utrzymało. Jakby było poniżej siedem dziewięć, no to dla mnie jest sell, nie? Ale ona się cały czas odbijała od M tych i powyżej siedem dziewięć, nie? No i kazałem mu wejść tutaj na, bo mówię, że jest już idealne wejście jest na, na, na buya, nie? Na longa.
A te wskaźniki to tam masz z tymi kropkami.
Hmm. Zaraz ci podam. Jak chcesz, to sobie screena zrób. Gdzie on jest? Mm-hmm, Co, nie widzę? A jest tutaj. To jest nie, to jest dywergencja. Powinien być A i B.
A te wskaźniki, które masz u siebie, to są wskaźniki płatne, czy takie...
Nie, darmowe, darmowe.
A, darmowe, okej.
Tylko ja czytam po swojemu, on tam inaczej to miał, autor. Ty, no nie mam nic tutaj, jak nie mam? Muszę mieć, nie przecież.
To wpisz w wyszukiwarkę nazwę tego może, nie?
No właśnie, to robię. A mam. A market, a, to jest ten B, nie? No a hop, to hop on tylko y, co oznacza? Zobaczcie, co hop oznacza. Jak on jest do góry, no to dla mnie to jest oznaka, że y, mogę, można to porównać do balonu. Jak balon na, na pompiecie na maksa, coś się stanie, wybuchnie <laughs> prawdopodobnie, nie? No i zobaczcie, i tutaj jest do góry, to jest, że rynek jest napompowany. Tutaj mi wskaźnik pokazuje, że jest powyżej zera. Tutaj następnie mam potwierdzenie, że jest powyżej siedem dziewięć, to dla mnie prawdopodobnie to pójdzie do góry, nie? No i tak się stało. Był wystrzał. Jeżeli jest na dole, to znaczy, że on nie pokazuje kierunku, nie? Jeżeli jest na dole, że tego powietrza nie ma, nie? Że tak tu był wystrzał, zobaczcie. Jest spadek, nie? I powietrze zeszło. Ludzie zaczęli sprzedawać i będzie od nowa pompowanie.
Tu jest kumulacja kasy. Schop pokazuje, że jest, rynek jest nabity, że będzie wyszczał. Nie wiadomo w którą stronę. A ten wskaźnik pokazuje, że prawdopodobnie będzie, będzie long, bo jest powyżej zera, nie? No i trend tutaj jest wzrostowy, nie? No to dla mnie to ewidentny buy był. Rozumiesz, Tomek, mniej więcej?
Tak, tak, rozumiem, <laughs> wiem, o co chodzi, wiem, wiem. Ja tego chopa też używałem kiedyś, nie? Także wiem, jak to działa.
Dobra. Macie jakieś pytania? Coś tu jeszcze. Tak, każdy, a dobrze, a to każdy jasno ma inne konto i trzeba patrzeć na pipsy, a i najlepiej jakby każdy sam otworzył swój dziennik. Wziął zeszyt i sobie wpisywał y, transakcje, te, w które będziemy wchodzić, co on tam widział, bo ja może coś innego widzę, ty może coś, wy może coś innego. Przy otwieraniu pozycji, jakie uczucia macie. A tu wam w Excelu wszystko zrobię i wam pokażę i każdemu udostępnię tego Excela i każdy będzie sam sobie mógł wpisywać wszystko. Dobra, jak nie macie pytań, no to, no to dzięki za spotkanie.
No, dzięki.
No i widzimy się jutro o ósma czterdzieści pięć, nie? A jak macie jakieś pytanie, coś wam się przypomni, to zawsze możecie do mnie napisać, nie?
Spoko, dzięki Tomasz, to do jutra, widzimy się jutro.
No.
No, dzięki, Tomku.
Do jutro.
Okej, no to trzymaj się, no, cześć.
Dobrego wieczoru.
Wzajemnie.
Wzajemnie.
Na razie, cześć.
Wzajemnie.